O shit! Sławka zdjąłem.
Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to kolejne nagranie z naszego coniedzielnego strzelania, a dokładniej z tego samego dnia, gdzie ostatnio nagrywaliśmy filmik z HPA.
No to ja nie strzelałem. Włączałem kamery teraz. Wow!
Co prawda teraz już biegam za Egiem, gdyż HPA strzelało dalej nierówno i do tego jeszcze kaprysiło na magazynki, więc po prostu skończyła mi się cierpliwość. Scenariusz, jaki aktualnie rozgrywamy, to liczniki. Jest jeden licznik z prawej, jeden z lewej strony mapy i po prostu wygrywa drużyna, która sumarycznie będzie te liczniki trzymała dłużej.
Hopka tutaj testują. Wiem jednego z lewej. Do mnie walą.
Klasycznie, jak zawsze, zakładamy, że chcemy utrzymać jeden licznik przez cały czas i ewentualnie podkradać ten drugi.
Chyba do mnie. Nie wiem, skąd walą do mnie.
Na nasz główny licznik wybieramy licznik prawy i tam idzie większość naszych sił, ale kilku szybkich w nogach i powiedzmy irytujących idzie na lewą stronę, no w tym ja, żeby po prostu uniemożliwić przeciwnikowi przejęcie ich licznika szybciej niż my przejmiemy swój.
Dostałem? Panowie, jeden był blisko drogi po prawej stronie i to on mnie zdjął.
Tutaj jeszcze na początku miałem problem, gdyż kamera uszkodziła jeden plik, więc nie mamy nagrań ze Scopecama na razie.
Jakieś 30-40 metrów przede mną go widziałem. Jest widziałem.
Będą później.
Będę miał trochę problem przejść. Nie no, jestem przy samym środku i tutaj mam masę przeciwników. Nie mam jak przejść stąd za bardzo. Ciśnij ich od lewej, chociaż ściągnij ich.
Podsumowując pierwszą fazę, udało się, przejęliśmy nasz licznik, czyli prawy, wcześniej niż przeciwnik dopchał się do lewego, no bo po prostu przeszkadzaliśmy. Czyli teraz najważniejsze, trzymać cały czas prawy licznik i próbować przejąć ten lewy, aczkolwiek to będzie bardzo trudne zadanie.
Dostałem?
Odrodziłem się, bo początki mieliśmy raczej takie sobie i wracam na lewą stronę, bo cały czas próbuję dopchać się do tego lewego licznika i wypchnąć stąd przeciwników.
Przemku odbiór, Przemku odbiór. Nie słyszycie, komunikat nieczytelny, ktoś może przedłużyć.
Aktualnie moim głównym przeciwnikiem jest Sławek, czyli powiedzmy jeden z naszych teamowych snajperów. Staram się go wydłubać, ale skubany wie, jak to robić, żeby unikać tych cholernych kulek.
Tyle dobrze, że ja też doskonale wiem, jak radzić sobie, a raczej jak walczyć ze snajperami, a przynajmniej bardzo utrudnić im życie.
Tam jest. Spróbujcie wchodzić, bo odciągam ich tu na lewo do przodu. Większość jest na mnie skupiona.
Dobra, Sławek zdjęty, więc idziemy za ciosem i zobaczymy, co uda nam się osiągnąć.
Zdjąłem Sławka. Czyszczę skraj polany od lewej. Czekam na wsparcie. Kończy mi się amunicja. Ho, ho. Za samym licznikiem jest jeden, uważaj. Widzę jednego.
Ta, wetknąłem lufę w trawę i mech i dziwię się, że nie mogę trafić.
Kończy mi się amunicja. Ostatni magazynek.
Pierwszy poszedł trochę za wysoko, a pozostałe dwa oczywiście w gałązki, no a jakże.
Trzy strzały, trzy kurwa krzaki. Gościu jest po lewej, na skraju. Tam się kręci.
Sławek zdjął Vima, a ja zdjąłem Sławka, no 1-1.
Pomściłem cię, Kaspar. Pomściłem cię. Jedzie prawo przy drodze. Jakieś 20 metrów od drogi.
Do lewego licznika mam już tak naprawdę niedaleko, bo pi razy oko 50 metrów, czyli można próbować podejść, ale z drugiej strony tych gęstszych krzaków oczywiście jest masa przeciwników, więc nie będzie to takie proste. Cały czas próbuję przesunąć się w pobliże licznika, chociaż zdobyć te kilka dodatkowych metrów terenu, ale idzie to bardzo ciężko i powoli. Ja chcę przeładować, do tego nie idzie mi zbyt szybko, a jeszcze zaczynają do mnie strzelać. No po prostu robi się gorąco. Ten rowek, w którym jestem, daje pewien rodzaj ochrony, więc postaram się wycofać czołgając, bo inaczej raczej będzie czapa. I w sumie to okno, które dawało nam jakąś szansę, właśnie minęło, bo wszyscy, których zabiliśmy ostatnio, właśnie wracają z respa. Więc znowu trzeba będzie się przebijać przez tą hordę wrogów.
Podchodzą lewą! Z krajem!
Niestety w tej sytuacji ja musiałem się cofnąć aż do poprzedniego punktu, czyli znowu straciliśmy kilkanaście metrów terenu.
Shit. Panowie, czy mamy kogokolwiek przy prawym liczniku? Ja cały czas dźgam ich przy lewym, ale nie mam za bardzo jak wyjść stąd.
Jak teraz patrzę na to nagranie, to naprawdę byłem bardzo ambitny, próbując się przebić przez te krzaki.
Na skraju po lewej mam i Sławka, i Szymona. Ciężko mi coś z nimi zrobić. Wow! A! A!
Tym razem Sławek był lepszy, prosto w baniak.
Ała! Ja spróbuję wejść na lewe plecy od lewej całkowicie, wiesz? Przez polanę spróbuję przeczochrać się. Nie wiem, czy to się uda, bo zobaczymy, ilu za mną pójdzie. Wy spróbujcie cisnąć ten lewy, jak się uda. Prawym skrajem terenu podchodzi dwóch wrogów. Dwóch wrogów. Na wysokości prawie naszego respa są.
Odrodziłem się i idę na pewniaka w lewą stronę, pewny siebie i trafiam na przeciwników, tylko jest ich więcej niż dwóch, bo prawie cała drużyna, no i niestety moje życie dość szybko dobiega końca.
Dostałem?
Przeciwnik bardzo ambitnie wypuścił się do przodu i kiedy tylko się zrespiłem, próbuję jakoś to skontrować, czyli obiegam, atakuję ich z flanki, cokolwiek, byleby ich stąd wypchnąć, bo praktycznie nie mamy szans bezpiecznie wychodzić z respa, więc jest naprawdę hardkorowo.
Rozstawili się tak, że praktycznie nie mamy jak wyjść z bazy. Właśnie z lewej się rozstawili.
I tak jak zdobycie lewego licznika to bonus, tak prawy licznik jest dla nas czymś w rodzaju konieczności. I problem polega na tym, że w tym momencie, kiedy przeciwnicy są na wysokości praktycznie naszego respa z lewej strony, to bardzo łatwo mogą się przebić przez drogę na prawą stronę i zająć licznik. Czyli musimy im to przede wszystkim uniemożliwić. Droga, rzecz święta.
Staram się ich nie przepuścić przez drogę, bo próbują przeleść od lewej.
O shit!
No, koniec magazynka w takim momencie naprawdę tragedia i cieszę się, że to przeżyłem.
Do nich jeszcze dwóch młodych w międzyczasie doszło. Po lewej mamy Sławka i Szymona. Walą z lewej strony zza drogi, z wysokości pomiędzy naszym respem a punktem.
Cały czas staram się przeskakiwać od drzewa do drzewa, od osłony do osłony, bo przeciwnik mniej więcej wie, gdzie jestem i cały czas próbuje mnie wydłubać, a ja ich w żadnym wypadku nie mogę przepuścić przez drogę.
Idą. Drzewo się przesuwają.
Nie ma takiej opcji.
Dostał? No zostało nas tu czterech w obronie. Ogólnie mamy, oni mają czterech ludzi więcej niż my, więc jest trochę słabo. Nie widzę ich.
Było cholernie ciężko, ale w końcu się udało. Wybiliśmy większość przeciwników, którzy byli z tamtej strony drogi, czyli po lewej. I pojawia się teraz takie okno, bo oni byli bardzo chciwi i przeszli na naszą stronę mapy, więc teraz mają daleko do respa. Potem muszą się jeszcze zrespić, więc mamy małe okno czasowe, gdzie możemy zrobić piękną kontrę i spróbować wreszcie przejąć ten lewy licznik.
Ja mam dwóch gości z lewej wyjętych, ale zostało jeszcze słabo.
I z tego właśnie planujemy skorzystać.
Chłopaki mają teraz daleko do respa, możemy z tego spróbować skorzystać lewą. Tam jeszcze był jeden automat, więc uważajcie. Ucieka. Dostał. Dobra, za ciosem, lewą, lewą, za ciosem, za ciosem. Kaspar i spółka z prawej strony, spróbujcie wejść chociaż na wysokość drogi. Dostał, dostał, dostał. Idziemy, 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 idziemy. Zdjąłem go, zdjąłem, zdjąłem. Tak, podchodzimy pod licznik, podchodzimy. Lewy nasz, lewy nasz. Brawo panowie, ta kontra. Miodzio.
I tutaj udaje nam się przejąć licznik, więc sukces!
Mamy lewy licznik, mamy lewy licznik, czekam na sygnał Kaspara od końcu gry.
Problem w tym, że zanim on nabił nam jeden punkt, to skończyła się runda. No ale honorowe przejęcie mamy zaliczone. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia ponownie.
O, piękna kontra panowie.